W psalmie 6, który mam skomentować, pojawia się człowiek wyczerpany w swoich siłach fizycznych i duchowych. Człowiek, który czuje się słaby, schorowany i opuszczony przez Boga. Wykrzykuje on z głębi swojego serca przed Bogiem tę swoją sytuację i czuje się ostatecznie przez Niego wysłuchanym. By pojąć przesłanie tego psalmu, spójrzmy najpierw na psalmy w ich całości. Księga Psalmów jest rozpięta jak łuk tęczy między biegunem lamentacji, rozpaczy, bólu, złorzeczenia i biegunem uwielbienia. Sam fakt wołania, lamentacji, krzyku jest już początkiem modlitwy uwielbienia. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób człowiek modlący się podkreśla, jak bardzo jest słaby, jak bardzo jest ograniczony, jak bardzo czuje się skończony, jak potrzebuje Boga, jak w samym Bogu widzi pomoc i ratunek. Tę Bożą moc w Bogu uznaje, ją już w Bogu wychwala, pośrednio za nią Boga uwielbia. Ponieważ ten psalm przybliża się do rzeczywistości lamentacji, uwielbienia, spójrzmy najpierw, jak na lament, narzekanie i uwielbienie patrzy Biblia. Przedmiotem uwielbienia w Biblii jest tylko i wyłącznie Bóg. Nie może być uwielbiany, nie może być wychwalany w Biblii ktoś poza Bogiem. Uwielbienie jest wywyższeniem, entuzjazmem serca, zadziwieniem wobec wielkości Bożych dzieł. Jest przejawem życia. W związku z tym, jeżeli ktoś nie uwielbia, nie wychwala Boga, nie żyje. Fakt nieuwielbiania Boga jest już faktem jakiejś śmierci. Niekoniecznie fizycznej śmierci. Sądzę, że rozumiecie język przenośni, którego tutaj użyłem. W tym kluczu możemy pełniej zrozumieć słowa psalmu: nikt po śmierci nie wspomni o Tobie. Któż Cię wychwala w Szeolu? Właśnie, nie może uwielbiać, nie może wychwalać Boga ktoś, kto nie żyje, bo wychwalać to znaczy żyć i żyć to znaczy wychwalać.
Natomiast lament, lamentacja, narzekanie w Biblii to krzyk człowieka, którego życie wkracza w jakąś śmierć duchową, czy też w jakąś postać śmierci fizycznej. Gdy człowiek czuje, że coś w nim przestaje żyć, wtedy zaczyna narzekać. Narzeka na to, że czegoś mu brakuje, coś w nim umiera. Bo gdyby był pełnią życia, nie miałby powodu do narzekania. Człowiek wie, że jeśli umrze, nie będzie mógł Boga wielbić, a on chce Go wielbić i dlatego błaga o przywrócenie mu życia. Każdy chrześcijanin dogłębnie cierpiący, chory, zwłaszcza na jakąś chorobę przewlekłą czy nieuleczalną, każdy człowiek osamotniony czy prześladowany znajduje się w sytuacji, w której znajdował się ten psalmista. Modląc się tym psalmem, możemy dostrzec wielu naszych braci, wiele sióstr, którzy doświadczają czegoś podobnego w swoim cierpieniu, samotności, w swoim byciu prześladowanymi na różne sposoby. Możemy złączyć naszą modlitwę z milionami tych, którzy cierpią. W ten sposób modlitwa tego psalmu może połączyć się z taką uniwersalną lamentacją, która daje się słyszeć z różnych zakątków świata. By ukonkretnić przesłanie tego psalmu, podam trzy zestawy problemów, nad którymi możecie zastanowić się, zatrzymać w waszej osobistej refleksji modlitewnej. Pierwszy zestaw problemów. Czy mogę postawić znak równości między uwielbieniem i życiem? To znaczy, czy doświadczam, że ciesząc się pełnią życia, nie mogę tego zatrzymać tylko dla siebie, że to trzeba odnieść do Boga. Możecie tu dostrzec, że modlitwa uwielbienia jest czymś więcej niż modlitwa wdzięczności. Modlitwa wdzięczności jest wdzięcznością za coś. Natomiast modlitwa uwielbienia jest o wiele bardziej bezinteresowna. Jeżeli natomiast modlitwy uwielbienia we mnie nie ma, to jakie jest moje życie? Czy jest ono naprawdę pełnią życia? Czy nie brakuje tu czegoś esencjalnego? Drugi zestaw pytań dotyczy problemu lamentacji, lamentu, narzekania. Jeżeli pojawia się u nas lamentacja, narzekanie, to może to być potężny krzyk wyrywający się z nas, że pragniemy czegoś innego. Może to być modlitwa bardzo pozytywna. Bóg może odczytywać nasz lament z głębi cierpienia, spośród którego On się rodzi, oraz z głębi pragnienia, które popycha nas do wypowiedzenia takich, a nie innych nierzadko gorzkich słów.
Ten nasz krzyk adresowany do Boga spośród naszej rozpaczy czy bólu, niezależnie od jego treści, jest wielkim wołaniem o zmiłowanie nad nami. Jako jedyną reakcję ze strony Boga może wywołać właśnie zmiłowanie i miłosierdzie. I trzeci zestaw pytań dotyczy tego, co jest przedmiotem mojego narzekania. Czy są to sprawy tylko moje, czy też potrafię przejąć się wielkimi dramatami świata? Czy potrafię w moją modlitwę wprowadzić krzyk rozpaczy ludzi mieszkających tam, gdzie trwają wojny, zamieszki, wyzysk, gdzie panuje jakaś dyktatura? Czy potrafię także ten krzyk uczynić krzykiem moim, solidaryzować się z tymi, którzy w ten sposób krzyczą? Zauważmy, że w końcówce tego psalmu dokonuje się istotny zwrot. W wersetach 7 i 8 czytamy: zmęczyłem się moim jękiem, płaczem obmywam co noc moje łoże, od smutku oko moje mgłą zachodzi, starzeję się z powodu wszystkich moich wrogów. Od wersetu 9 jest więcej mocy w tym, który się modli. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy zło czynicie, bo Jahwe usłyszał głos mojego płaczu, Jahwe usłyszał moje błaganie, Jahwe przyjął moją modlitwę. Modlitwa będąca narzekaniem, krzykiem rozpaczy, lamentem, została przez Boga wysłuchana. I to stanowi szczyt, apogeum tego psalmu i nadzieję tego psalmu. Nadzieję, która rodzi się z faktu, że mój krzyk, nawet jeśli byłby krzykiem przeogromnej rozpaczy, jest już początkiem wielbienia Boga. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób moim krzykiem uznaję, niezależnie od tego, jaka jest jego treść, jak bardzo jestem w potrzebie i jak wielki jest Bóg. W ten sposób lament zamienia się w uwielbienie i te dwa bieguny, tak od siebie zdawałoby się odległe, lamentacja i uwielbienie, przechodzą jeden w drugi, są blisko siebie.